Opóźniony pociąg TLK Pirat ze stacji Kołobrzeg do stacji Bielsko-Biała Główna i stacji Kraków Główny przez stację Jarocin, Ostrów Wielkopolski, Wrocław Mikołajów, Wrocław Główny. Planowy przyjazd pociągu o godzinie 1:20 wjedzie na tor drugi przy peronie drugim. Wagony o numerach 30, 18, 17, 16 znajdują się na początku składu pociągu. Wagony o numerach 15, 14, 13, 12 znajdują się w środku składu pociągu. Wagony o numerach 11, 10, 9, 40 znajdują się na końcu składu pociągu. Przesyłki konduktorskie przyjmuje i wydaje kierownik pociągu w wagonie numer 14. Opóźniony pociąg TLK Pirat ze stacji Kołobrzeg do stacji Bielsko-Biała Główna i stacji Kraków Główny przez stację Jarocin, Ostrów Wielkopolski, Wrocław Mikołajów, Wrocław Główny. Planowy przyjazd pociągu o godzinie 1:20 wjedzie na tor drugi przy peronie drugim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Za opóźnienie pociągu przepraszamy.